Po ostatnim filmie, gdzie pokazałem Wam top pięć telefonów do pięciuset złotych, który swoją drogą miał w tym momencie ma około pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, prosiliście, abym zrobił szybko kolejną część, e, czyli telefony do tysiąca złotych, e, i tak się właśnie dzieje. Przejdźmy więc do, e, pierwszego telefonu. Pierwszym z nich jest ten oto telefon, który trzymam w ręce, czyli Honor siedem Lite.
Smartfon wyposażony jest w ekran pięć i dwa cala w technologii I P S o rozdzielczości Full H D. Procesor to ośmiordzeniowy Kirin sześćset pięćdziesiąt o taktowaniu dwóch gigaherców, a wspomagany jest przez procesor graficzny Mali T osiemset trzydzieści. Urządzenie dysponuje dwoma gigabajtami pamięci RAM oraz szesnastoma gigabajtami pamięci na dane, z czego dziesięć gigabajtów przeznaczone jest dla użytkownika. Jest to opcjonalny Dual SIM, czyli możemy z niego korzystać w konfiguracji Nano SIM plus karta S D do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów lub korzystać z dwóch kart SIM jednocześnie. Bateria ma pojemność trzech tysięcy miliamperogodzin, zdjęcia wykonamy aparatem trzynaście megapikseli, który nagrywa materiały w Full H D, a selfie cykniemy ośmiomegapikselową kamerą przednią. Oba mają przysłonę o wartości dwa zero. System to Android sześć, wzbogacony nakładką E M U I. Smartfon wyposażony jest także w czytnik linii papilarnych.
Wpływ na to, że ten telefon akurat znalazł się, e, w tym zestawieniu, jest to, że akurat mam możliwość go teraz testować i naprawdę telefon bardzo mi się spodobał. Oprócz tego, że wygląda świetnie, to również świetnie działa. E, Emotion U I, które, e, tak często zachwalam, które naprawdę bardzo mi się podoba, jako że jestem fanem, e, f-, iPhone'ów i ogólnie sprzętu od Apple, to bardzo łatwo przesiąść mi się na, e, właśnie taki interfejs, jaki oferuje, e, Huawei w swoich telefonach. Ten telefon występuje także pod innymi nazwami. Na innych rynkach możecie go znaleźć, e, właśnie jako, e, Huawei Go pięć, e, lub też Honor pięć C. U nas jest on spotykany właśnie jako Honor siedem Lite lub jako Huawei Honor siedem Lite. Więc jeśli macie do wyboru na taki telefon, naprawdę serdecznie go polecam. Do tysiąca złotych na pewno go dostaniecie, e, i będziecie z niego na pewno zadowoleni.
Huawei P osiem Lite posiada ekran o przekątnej pięciu cali i rozdzielczości H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Jednostka obliczeniowa to Kirin sześćset dwadzieścia, ośmiordzeniowy o taktowaniu jeden i dwa gigaherca. Układ graficzny w tym smartfonie to Mali czterysta pięćdziesiąt. Pozostałe parametry techniczne to dwa gigabajty pamięci RAM oraz szesnaście gigabajtów pamięci na dane. Urządzenie posiada wbudowaną baterię o pojemności dwa tysiące dwieście miliamperogodzin. Również jest to opcjonalny Dual SIM. Karta microSD może rozszerzyć Waszą pamięć o trzydzieści dwa gigabajty. Tylna kamera ma trzynaście megapikseli i nagrywa filmy w Full H D, zaś kamera do selfie ma pięć megapikseli. Telefon działa pod kontrolą Androida pięć jeden z możliwością aktualizacji do sześć zero, wzbogacony również o nakładkę E M U I.
Drugim telefonem jest również produkt firmy Huawei, czyli Huawei P osiem Lite, którego posiada mój tata, dlatego wiem o tym modelu dosyć sporo i naprawdę jestem w stanie Wam go polecić. Naprawdę bardzo fajnie wygląda, jest bardzo elegancki, w wersji czarnej naprawdę pasuje nawet dla jakiegoś biznesmena, który nie będzie wstydził się pokazać z takim telefonem, a poza tym chodzi wyśmienicie. Mam tutaj nieco gorsze parametry, co prawda, niż w siedem Lite, którego wspomnia-, o którym wspomniałem Wam wcześniej, ale również telefon chodzi bardzo płynnie, nakładka Emotion U I również nie sprawia tam żadnych problemów, no a telefon jest po prostu godny polecenia. W zestawieniu telefonów do pięciuset złotych wielu z Was mówiło, że nie ująłem tam żadnego chińskiego telefonu, takiego jak Xiaomi, dlatego chcę Wam zaproponować do tysiąca złotych Xiaomi Redmi Note trzy.
Phablet ma ekran o przekątnej pięć i pół cala i rozdzielczości Full H D z trybem czytania. Jego sercem jest ośmiordzeniowy procesor MediaTek Helio X dziesięć o taktowaniu dwóch gigaherców oraz układ graficzny PowerVR G sześć tysięcy dwieście, a wspierany jest on przez aż trzy gigabajty pamięci RAM. Płynną pracę zapewnia Android pięć z nakładką M I U I. Akumulator ma pojemność aż cztery tysiące miliamperogodzin, a fani fotografii mogą skorzystać z trzynastomegapikselowego tylnego aparatu oraz pięciomegapikselowej kamery przedniej.
Telefon kosztuje około osiemset złotych i naprawdę zadziwia swoją pracą oraz swoimi parametrami jak na wcześniej podaną cenę. Telefon wygląda bardzo ładnie i elegancko, mamy tutaj również czytnik papilarny, jak w przypadku Honor siedem Lite'a i obcowanie z nim naprawdę jest bardzo ciekawe. Poza tym mamy tutaj trzydzieści dwa giga pamięci wbudowanej, no i podobnie jak w poprzednich mamy tutaj L T E, zatem telefon jak najbardziej spełni Wasze wymagania. Mamy również świetny aparat, zarówno przedni jak i tylny, i w kwocie osiemset złotych naprawdę nie potrzeba nam więcej i nie możemy wymagać więcej, bo ten telefon daje nam naprawdę dużo. Moją czwartą propozycją dla Was jest nieco bardziej młodzieżowy smartfon, który nie jest już tak elegancki, czyli Lenovo Moto G trzeciej generacji.
Mowa tutaj o wersji z szesnastoma gigabajtami pamięci wbudowanej. W tym wariancie urządzenie ma dwa gigabajty pamięci RAM, procesor to Snapdragon czterysta dziesięć czterodzeniowy o taktowaniu jeden i cztery gigaherca oraz układ graficzny Adreno trzysta sześć. Ekran w tym smartfonie ma przekątną cztery i siedem cala i rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Pamięć urządzenia możemy rozszerzyć za pomocą karty S D do trzydziestu dwóch gigabajtów. Aparat tylny oferuje rozdzielczość trzynastu megapikseli i wartość przesłony f równej dwa zero. Przednia kamera ma pięć megapikseli. Bateria w tym smartfonie ma pojemność dwa tysiące czterysta miliamperogodzin. Dodatkowym atutem Moto G jest wodoodporność.
Tak jak wspomniałem, telefon nie jest już tak elegancki, chociaż nadal jego design może się podobać.
E, mamy tutaj nieco mniejszą rozdzielczość ekranu, e, mamy tutaj nieco mniejszą baterię niż w poprzednich telefonach, m, ale telefon również, e, działa bardzo dobrze za sprawą praktycznie czystego Androida, który, e, po prostu radzi sobie z tym telefonem wyśmienicie, nie ma tutaj żadnej nakładki, która niepotrzebnie obciążałaby smartfon. Ostatnią propozycją jest Samsung Galaxy A trzy dwa tysiące szesnaście, czyli myślę, że propozycja bardziej dla kobiet, bo jest on bardziej taki kobiecy, bardziej taki, e, delikatny ma design i myślę, że właśnie bardziej pasowałby dla kobiety, chociaż w dłoni mężczyzny również nie wygląda źle.
Smartfon z ekranem Super AMOLED o przekątnej cztery i siedem cala i rozdzielczością tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, pokryty szkłem Gorilla Glass czwartej generacji. Bateria ma pojemność dwa tysiące trzysta miliamperogodzin, a jego procesor to Samsung Exynos siedem pięć siedem osiem, oferujący cztery rdzenie o taktowaniu półtora gigaherca. Użytkownik ma do dyspozycji dziesięć przecinek siedem gigabajta pamięci na dane, a procesy przechowywane są w półtora gigabajta pamięci RAM. Wbudowaną pamięć możemy rozszerzyć kartą microSD do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Urządzenie otrzymało aktualizację do Androida sześć zero. Tylny aparat ma trzynaście megapikseli i nagrywa filmy w Full H D. Jest bardzo jasny, wartość przysłony to jeden i dziewięć. Kamera frontowa ma pięć megapikseli i dysponuje taką samą jasnością.
Telefon jest naprawdę bardzo designerski i o to chodziło w serii A od samego początku. Seria A miała być również bardzo młodzieżowa, miała być bardzo lifestyle'owa, dlatego mam tutaj, e, bardzo dobre aparaty. Zresztą Samsung jest znany z tego, że aparaty w ich smartfonach, tych ze średniej i z tej z wyższej półki, naprawdę są bardzo dobre i nie ma co im zarzucić. I w tej półce cenowej naprawdę myślę, że A trzy, e, robi najlepsze zdjęcia. E, poza tym mamy tutaj również, e, mniejszą baterię, podobną jak, e, w Moto G trzeciej generacji i również mamy tutaj, e, i również mamy tutaj rozdzielczość H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, która podobnie jak wcześniej mówiłem może wpłynąć na, e, żywotność baterii, że może być ona dłuższa. No a ekran to cztery i siedem dziesiątych cala, e, tak więc nie jest to jakiś bardzo duży smartfon, e, co również wpływa na to, że poleciłbym ten telefon głównie kobietom, e, lub właśnie, e, młodzieży ze względu na jego, e, rozmiary i jego design. To na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli podoba Wam się taka forma, e, gdzie wspomnę trochę o parametrach technicznych, a potem krótko wypowiem się tak na luzie, e, o tym telefonie, co o nim myślę, e, to oczywiście dajcie łapkę w górę, e, napiszcie w komentarzu, który telefon Wy byście wybrali. Może wybralibyście telefon, którego nie dałem w zestawieniu. E, Ankietę oczywiście odnośnie pojawi-, pojawi-, Ankietę oczywiście odnośnie telefonów, które się pojawiły, macie w kartach. Tam możecie zagłosować, który telefon byście wybrali, gdybyście mieli do wydania tysiąc złotych. A ja zapraszam Was na Facebooka, videotesty kropka p l, na naszą stronę videotesty kropka p l, jeśli jesteście na naszym YouTubie, a jak już jesteście na YouTubie, to przy okazji możecie zasubskrybować nasz kanał, no i możecie wbić jeszcze na Twittera czy Instagrama. I zapraszam Was także na naszą grupę facebookową Testerzy Wideotestów, gdzie możecie też zapytać, czy wybrać na przykład Huawei P osiem Lite czy Honora siedem Lite albo jakikolwiek inny telefon. Na pewno, jeśli nie ja, jeśli nie ktoś z redakcji, na pewno ktoś tam Wam pomoże i da Wam sensowny argument, dlaczego ten, a nie inny. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!